Nigdy nie wyobrażałem sobie, że śmiech może nieść sobie ciężar groźby, ale tamtej nocy tak właśnie było. Byliśmy na urodzinach przyjaciela, na jednej z tych chaotycznych, przepełnionych imprez, gdzie wszyscy udają, że są szczęśliwsi niż w rzeczywistości. Muzyka dudniła, kieliszki brzęczały, ludzie przekrzykiwali się nawzajem tylko po to, żeby ich usłyszano. Moja żona Sara miała już za sobą kilka drinków, promieniała tą beztroską, magnetyczną pewnością siebie, która pojawiała się u niej zawsze, gdy czuła się podziwiana. Stałem obok niej, uśmiechałem się, kiedy wypadało, kiwałem głową na rozmowy, które ledwo mnie obchodziły, robiłem to, co zawsze robiłem. Solidny, obecny mężczyzna, który nigdy nie robił fal. Byliśmy małżeństwem od sześciu lat, razem od dziesiątego. Na tyle długo, żeby znać rytm drugiego. Na tyle długo, żeby odróżnić, które żarty są nieszkodliwe, a które tną głębiej, niż się wydaje. Sara zawsze posługiwała się słowami jak bronią, którą nazywała humorem. Ja nauczyłem się to połykać. Z czasem stało się to rutyną. Drwiła ze mnie przy innych, przewracała oczami połowie zdania, poprawiała mnie, jakbym był dzieckiem, które plącze fakty. Wmawiałem sobie, że to nic, że miłość nie ma nic wspólnego z ego, że prawdziwi mężczyźni nie obrażają się za żarty. Tamtej nocy rozmowa, jak zawsze, zeszła na małżeństwo i związki, kto z kim się pogodził, kto z kim się zadowolił. Ktoś zażartował, że jak życie stanie się nudne, to łatwo po prostu odejść. Ludzie się śmiali. Sara śmiała się najgłośniej. Pochyliła się do mnie, chwyciła mnie za ramię i rzuciła to jak pointę, na którą wszyscy czekali. To znaczy, mogłabym cię teraz zostawić. Zaśmiała się, beztrosko i śmiało, takim śmiechem, który miał pokazać pewność siebie, ogłosić, że ma opcję. Kilka osób się roześmiało. Ktoś uniósł brew. Poczułem, że wszystkie spojrzenia skierowały się na mnie, czekając na moją rolę. Ten spokojny mąż, ten, który zawsze obraca to w żart. Przez chwilę nic nie powiedziałem. Coś osiadło mi w piersi. Ciężkie, spokojne, jasne. To nie była złość. To nie był ból, to była jasność. Zdałem sobie sprawę, jak bardzo znajoma była ta scena. Ile razy stałem w takich samych pokojach, uśmiechając się, podczas gdy moja wartość stawała się żartem. Ile razy powtarzałem sobie, że to nie ma znaczenia, bo na koniec nocy i tak wracała do domu ze mną. Sara szturchnęła mnie łokciem, wciąż czekając na dowcipną ripostę, coś autoironicznego, bezpiecznego. Zamiast tego spojrzałem jej prosto w oczy i powiedziałem cicho, ale stanowczo, to idź. Śmiech ucichł. Nie od razu, nie dramatycznie, ale wystarczająco. Wystarczająco, żeby powietrze się zmieniło. Jej uśmiech zamarł, jakby nie usłyszała mnie dobrze.
Co? Zapytała, na wpół się śmiejąc, spodziewając się, że to wyjaśnię. Powiedziałem, idź, powtórzyłem. W tym samym tonie. Idź więc. Skoro możesz mnie teraz zostawić, to proszę bardzo. Ktoś odchrząknął. Ktoś nagle bardzo zainteresował się swoim telefonem. Oczy Sara przebiegały po pokoju w poszukiwaniu sojusznika, który zamieniłby to z powrotem w żart. Nikt się nie zgłosił. Zawstydzona prychnęła. O mój Boże, wyluzuj. Żartowałam. Skinąłem powoli głową. Wiem, w tym właśnie problem. Spojrzała na mnie, jakbym był obcym. Może rzeczywiście byłem. Może właśnie wtedy po raz pierwszy zobaczyłem siebie samego. Mruknęła coś o tym, że przesadzam, chwyciła torebkę i wyszła wściekła. Impreza toczyła się dalej, niezręcznie. Goście udawali, że nic ważnego się nie wydarzyło. Przyjaciele klepali mnie po plecach, zapewniali, że nie mówiła poważnie. Mówili, żebym dał jej czas. Nie zostałem. Wróciłem do domu sam. Cisza w samochodzie była głośniejsza niż jakakolwiek muzyka na imprezie. Po powrocie do domu jej szpilki stały przy drzwiach. Płaszcz wisiał na krześle. Ona chodziła tam i z powrotem po sypialni, ćwicząc swoją wersję wieczoru. To teraz mnie upokarzasz przed wszystkimi, warknęła. Nie mogłeś po prostu podjąć żartu jak normalny człowiek. Powoli położyłem klucze na stole. Od lat podtrzymuję żarty. Zaśmiała się tym razem cieńszo. Naprawdę się wkurzyłeś z powodu jednego głupiego żartu. Spojrzałem na nią i poczułem zmęczenie, którego sen nie jest w stanie naprawić. To nie był jeden żart. To były wszystkie. Tamta noc była po prostu pierwszą, kiedy przestałem udawać, że mi nie przeszkadzają. Splotła ramiona na piersi. To co teraz mi grozisz? Mówisz, żebym się wynosiła? Pokręciłem głową. Nie, to powiedziałaś, że możesz odejść. Ja po prostu przestałem błagać, żebyś została. Na jej twarzy na chwilę pojawiła się niepewność. Próbowała to ukryć, otworzyła usta, zamknęła, a potem powiedziała: nie mówisz tego poważnie. Mówiłem. Po raz pierwszy nie złagodziłem prawdy. Nie wyjaśniłem jej. Nie owinąłem w humor, żeby łatwiej było to przełknąć. Pozwoliłem, żeby cisza niosła ciężar, którego moje słowa nigdzie nie mogły unieść. Poszła spać zła, trzaskając drzwiami. Ja spałem na kanapie, patrząc w sufit, odtwarzając ten moment. Nie z żalem, ale z cichą ulgą. Coś zostało powiedziane i nie dało się tego cofnąć. Coś prawdziwego. Następnego ranka zachowywała się, jakby nic się nie stało. Zrobiła kawę, zaproponowała jajka, zwykły przycisk reset. Spojrzałem na nią z blatu kuchennego i zrozumiałem, jak łatwo byłoby przeprosić, wszystko wygładzić, zachować spokój. Zamiast tego powiedziałem, Musimy porozmawiać o tym, co dalej. Zmrużyła brwi. O czym ty mówisz? U nas wszystko w porządku. Westchnąłem powoli. Nie, po prostu długo milczeliśmy na temat tego, że nie jest w porządku. Jej kubek z kawą zawisł w powietrzu, a po raz pierwszy wyglądała na zdenerwowaną. Wtedy właśnie wiedziałem, że żart w końcu trafił.